Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj sobie zrobimy ciasto w pięć minut z dyni. To jest Hokkaido. Mam ich raz, dwa, trzy, trzy dynie. Dzisiaj sobie zrobimy ciasto, a jeszcze sobie pomyślę, albo ktoś mi podsunie pomysł, co jeszcze z dyni Hokkaido zrobić. Ta jest taka nie za duża, bo do ciasta to chyba tam dwieście pięćdziesiąt gram trzeba będzie miąższu. No, także ja jak robię, tak jak no, no jest najłatwiejszy sposób na Hokkaido, to po prostu przeciąć ją, wydrążolić ją z tych pestek i wrzucić najlepiej do żaroodpornego. E, Boże, to mi się nie chce domywać. Mm, skrobakiem muszę. Żaroodpornego naczynia. E, posolić, oblać trochę tłuszczem, olejem. E, no i patrzeć, bo ja nigdy, <laughs> ja nigdy nie wiem, biorę maksymalną temperaturę, czyli ja mam tutaj dwieście, dwieście pięćdziesiąt i po prostu sprawdzam, nie? E, sprawdzam co jakiś czas, podchodzę. <laughs> Spróbuję, e, po prostu zrobić tak, żebym wiedziała, ile minut. Mniej więcej. Dobra, kroję to.
No i zrobione. <clears throat> Hokkaido dynia jest taka, że ma miękką skórkę po... No w ogóle ona jest uniwersalna, ja już ją drugi rok mam. To akurat dostałam, ale swoje też mam, <laughs> mam nadzieję, że mi urosną. No w tym roku, no niestety. Ale Hokkaido w ogóle polecam do wszystkiego. Bardzo dobra jest do wszystkiego, nawet do tych takich przetworów zalewanych z zalewą octową też będzie dobra, wtedy nie będziemy musieli tej zalewy słodzić na przykład, bo ona jest słodka. Dobra, dziabiemy to. Mam przygotowane już wszystko. dwieście gram oleju, cukru siedemdziesiąt pięć gram chyba, tak, siedemdziesiąt pięć gram, mąka dwieście pięćdziesiąt gram plus dwie łyżeczki proszku do pieczenia, trzy jajka, no ja mam takie, o, w takim czymś mam, i cynamon. No to cynamon będę dodawała tam według, no będę patrzyła, jak to mm, wygląda, że tak powiem, bo nie mam tutaj jaka to jest y, gramatura. Y, dynia. Dynia dwieście pięćdziesiąt gram również. I co? Nie będę w ogóle się zagłębiała, skoro to ma być ciasto pięciominutowe, to nie będę brała yy, miksera. Taką trzepoliną będę, będę używała. O, poleciała. No i przesiewamy mąkę. Łączymy raczej najpierw suche. O, kotek głodny jak zwykle, tak? Niunia głodna? Aha, dobrze. Cukier. Dodamy cynamonu. No, tyle dodamy cynamonu. Można też tą przyprawę korzenną. Jajeczka, olej. Teraz to zamieszamy do połączenia.
I słuchajcie, sto, sto siedemdziesiąt stopni, czterdzieści minut pieczenia. Zrobię taką niedużą blachę prostokątną, ale nie keksówkę, tylko taką prostokątną. Dobra, dodajemy, dodajemy dynię. Tutaj to <laughs> dobrze, że jest ta przezroczysta micha, to ja sobie patrzę, czy wszystko się połączyło, bo to wiecie, widać. No i tyle. I wykładamy do na blachę. Patrzcie, jak ładnie się wszystko połączyło. Grudki są, ale te grudki to są z dyni, bo ja nie robiłam jej, nie mieliłam tak na miał, tylko tak, żeby było, ojej. Mm, dobre. O, okej. Koniec. Taka blaszka. Wkładam do piekarnika. <clears throat> Bez termoobiegu, góra, dół. sto siedemdziesiąt na czterdzieści minut. To taka jest to. Te blaszki to takie są jakieś obskurne się robią. Najlepiej to ich w ogóle nie myć. <clears throat> Tylko wiecie, papierem wykładać, wyjmować papier i tyle. O, wkładam. Zobaczymy, jak wyjdzie. Mamy. Właśnie o to mi chodziło, dlatego tak, takie płaskie zrobiłam, ale wy możecie w tej keksówce. To jest ciasto pięciominutowe, dyniowe, przekładane mleczną czekoladą. Już trochę spróbowałam, pycha. Polecam. Jest ciep-, takie wilgotniutkie jest, wspaniałe. Yy, zakalca nie ma, bo to tak równomiernie jest takie wilgotne, więc no polecam, jest pyszne, po prostu pyszne.